Witajcie w podcaście Kasujemy, gdzie zajmujemy się typami bukmacherskimi. Przed Wami Andrzej, gospodarz programu.
Oczywiście wszystko się zgadza, wita Was Andrzej z portalu tylkopiłka.pl. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Kasujemy, w którym codziennie prezentujemy nasze typy bukmacherskie. Dziś kolejny dzień posuchy w meczach piłkarskich, zatem i nasza oferta uboższa niż zwykle. Warto czasami odpuścić i nie grać na siłę. Lepiej poczekać na większy wybór meczów niż ryzykować jakiekolwiek pieniądze. Dziś znajdziecie u bukmacherów kilka spotkań pucharowych, więc jak zawsze przypominamy o zachowaniu ostrożności. Zaczynamy!
Jak nam poszło wczoraj?
Poniedziałkowego singla graliśmy w NBA i typowaliśmy, że Indiana Pacers pokona u siebie Brooklyn Nets. Kryzys zespołu z Indianapolis jest gorszy niż nam się wydawało. Gospodarze przegrali z Nowojorczykami 105-106 i tym samym obsuwają się powoli w tabeli konferencji wschodniej. Co nie udało się w singlu, udało się w dublu. Stawialiśmy wczoraj na przynajmniej 3 gole w spotkaniu rezerw Utrechtu z rezerwami Ajaxu. Tutaj padł iście hokejowy wynik, bo gospodarze wygrali aż 7-2. Na drugiej pozycji w dublu stawialiśmy, że Denver Nuggets pokonają u siebie San Antonio Spurs przynajmniej 4 punktami. Gracze z Colorado pewnie wygrali 127-120, a my kasujemy 103 zł. Tylko jednej bramki zabrakło nam, aby wszedł typ z NHL. Graliśmy na powyżej 5,5 gola w pojedynku Montreal Canadiens z Arizona Coyotes. Goście wygrali 2-3, ale jednego gola zabrakło, abyśmy rozliczyli ten kupon na plus. Również w tenisie spisujemy kupon na straty. Dobrze zapowiadający się dubel upadł, bo kanadyjsko-polski duet Aliassime Hurkacz sprawili niespodziankę i pokonali znacznie bardziej doświadczonych deblistów Koolhofa i Mekticza, a my przez to przegrywamy dubla z tenisa. Świetnie nam za to poszło w pewniakach, gdzie nie trafiliśmy tylko jednego spotkania. Poprawnie wytypowaliśmy zwycięstwa Al-Ahly, a także fakt, że Volendam nie przegra wyjazdowego spotkania z rezerwami AZ Alkmaar. NBA poprawnie wytypowaliśmy zwycięstwa Toronto Raptors i Denver Nuggets. Nie weszło nam tylko spotkanie Indiany Pacers. W overach również zanotowaliśmy 4 wygrane propozycje i to niektóre po bardzo wysokich kursach. Na przykład stawialiśmy na powyżej 2,5 gola w spotkaniu w Egipcie pomiędzy Wadi Degla i El Masry. Po kursie 2,37 spotkanie zakończyło się wygraną gości 3-0. Stawialiśmy również na powyżej 3,5 gola w pojedynku rezerw Utrechtu i Ajaxu. Tutaj padło ich aż 9 i to po kursie 1,91. Dwa kolejne typy na plus to BTS w spotkaniu Kiel-St. Pauli, a także poniżej 3,5 gola w starciu Steauy Bukareszt z Clinceni. Nie trafiliśmy overa 2,5 gola w pojedynku Kapitalnie strapani. To tyle, jeśli chodzi o podsumowanie poniedziałkowego grania i już teraz zapraszamy na typy na dziś.
Singiel dnia w podcaście Kasujemy.
Wtorkowego singla zagramy w NBA, czyli najlepszej koszykarskiej lidze świata. Typujemy, że Washington Wizards pokonają na własnym parkiecie Chicago Bulls przynajmniej 2 punktami. Wizards zajmują 9. miejsce w konferencji wschodniej, mając tylko 2 mecze straty do miejsca gwarantującego udział w playoffs. Największym problemem ekipy ze stolicy USA jest gra na wyjazdach. W obcych halach czarodzieje przegrali aż 20 spotkań i tylko 6 razy wygrywali. Natomiast w Verizon Center grają przyzwoicie, bo mają bilans 12 zwycięstw i 13 porażek, więc wstydu nie ma. Natomiast Bulls plasują się w zestawieniu wschodu jedną pozycję niżej od Wizards, do których tracą 2 mecze. Obecnie byki są na serii 5 porażek z rzędu, a od początku sezonu przegrali na wyjazdach 19 z 27 spotkań. Zespół z Chicago dodatkowo zmaga się z wieloma kontuzjami, co znacznie obniża jakość gry tej drużyny. My typujemy, że Wizards wygrają to spotkanie i pokryją niewielki handicap minus 1,5 punkta. W swojej hali stołeczni koszykarze nie powinni zmarnować szansy na kolejne zwycięstwo, bo tak słabych rywali jak Bulls nie ma zbyt wiele w całej NBA. Dodajmy jeszcze, że Chicago, grając w tym sezonie na wyjazdach jako underdog, przegrali aż 15 z 20 spotkań ze średnią różnicą minus 5,5 punkta. Dlatego typujemy, że Wizards wygrają przynajmniej 2 punktami po kursie 1,71.
Dubel dnia w podcaście Kasujemy.
Wtorkowego dubla zagramy w holenderskiej Ekstraklasie oraz w NBA. Na pierwszej pozycji stawiamy na powyżej 2,5 gola w spotkaniu Sparty Rotterdam z Den Haag. W domowych meczach Sparty strzelano w tym sezonie średnio 3,1 gola na mecz i w 7 z 10 z nich pokrywano linię 2,5 gola. Natomiast w wyjazdowych występach Den Haag padało średnio aż 3,7 bramki na jedno spotkanie. Do tego w 8 z 10 takich starć strzelano przynajmniej 3 gole. Dlatego w tym spotkaniu liczymy na przynajmniej 3 trafienia. Na drugiej pozycji w dublu stawiamy, że Oklahoma City Thunder pokona u siebie San Antonio Spurs. Dla ekipy gości będzie to już piąty wyjazdowy mecz z rzędu. Dziś dodatkowo zagrają bez dnia odpoczynku, bo minionej nocy przegrali w Denver. Spurs są w tym pojedynku underdogiem, a kiedy grali w takiej pozycji na wyjazdach, wówczas przegrali aż 15 z 19 meczów ze średnią różnicą minus 6,6 punkta. Dlatego uważamy, że gracze z OKC odniosą dziś pewne zwycięstwo. Oba te spotkania dają nam łączny kurs 2,43 i jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, skasujemy 213 zł.
Typy z NHL w podcaście Kasujemy.
Z typami z NHL przenosimy się z Kanady do USA, a konkretnie do Minneapolis. Tam miejscowi hokeiści Wild zmierzą się z Vegas Golden Knights. Hokeiści z Las Vegas są w zdecydowanie lepszej pozycji przed zbliżającym się końcem sezonu niż ich dzisiejsi rywale. Wild muszą gonić miejsce gwarantujące grę w playoffs, bo tracą do tej pozycji 4 punkty. Z kolei Knights są nad kreską, ale tylko z dwupunktową przewagą i nie mogą sobie pozwolić na zbyt wiele porażek. Obie drużyny mają poważne dziury w formacjach defensywnych i tracą wiele goli, dlatego widzimy tutaj szansę na pokrycie linii 5,5 gola po kursie 1,65.
Typy na rzuty rożne w podcaście Kasujemy.
W segmencie rzutów rożnych przygotowaliśmy dzisiaj tylko dwa kupony. Najpierw udajemy się do Anglii na zaplecze tamtejszej ekstraklasy i stawiamy na powyżej 10 rzutów rożnych w spotkaniu Brentfordu z Leeds po kursie 1,80. Następnie udajemy się do Szkocji i stawiamy również na 11 rzutów rożnych w pojedynku Hamiltonu z Aberdeen po kursie 1,90.
Subskrybuj nasz podcast na YouTubie, obserwuj nas na Instagramie oraz Twitterze i zapisz się do naszej grupy na Facebooku. Linki znajdziesz poniżej.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dzisiaj. Życzymy Wam udanego wtorku, wielu wygranych kuponów i jak zwykle do usłyszenia ponownie jutro.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Kasujemy. Zapraszamy na naszą stronę tylkopilka.pl oraz już jutro na kolejny odcinek podcastu z typami bukmacherskimi. Do usłyszenia!